Dla mnie hafty zaczęły się 4 lata temu. Z chwilą zawiązania się klubu Zręczne Ręce w GOK-u w Niebylcu zapisałam się do tego klubu i tam w klubie zaczęłyśmy się uczyć haftować. Robimy różne rzeczy. Robimy hafty krzyżykowe, robimy hafty pełne, robimy hafty wstążeczkowe, robimy frywolitkę, robimy koronki przeróżne. W tej chwili każda robi to, co lubi, to, co chce. Po prostu nauczyłyśmy się z ciekawości, bo to nas bardzo intrygowało i tak powoli trwamy, pracujemy, szyjemy. To jest nasze hobby, to jest nasz czas relaksu. Trzeba się uspokoić, trzeba wziąć igłę do ręki, albo coś nie wyjdzie, trzeba popruć, czy coś. Naprawdę to uspokaja.
Ja zaczęłam wyszywać już ponad 20, około 25 lat temu. Zainteresowało mnie to, że koleżanki z pracy wyszywały też i pokazywały mi wzory i różne serwety. Po prostu mnie to się bardzo spodobało i chciałam koniecznie sobie też takie rzeczy powyszywać. I to mnie cieszy, że to jest moja praca, własne rękodzieło.
Od dzieciństwa byłam zainteresowana takimi robótkami ręcznymi, obserwując mamusię, bo w tamtych czasach wiadomo, że nie było gdzie kupić, więc robiła na drutach wtedy. Były to skarpety, rękawiczki z 5 palcami. A ja obserwowałam jako małe dziecko. Później zawsze mi się to podobało i sama podpatrywałam. To, co robiłam, to były to takie po prostu przeze mnie podpatrzone i wydziergane pierwsze tam jakieś sweterki, jakieś czapki. Nigdy nie korzystałam z żadnych wzorów, bo nawet wtedy nie wiedziałam, że takie wzory można gdzieś tam dostać.
Całe życie, czy od dziecka lubiłam, interesowało mnie ubiory. Jak byłam dzieckiem, to wzięłam materiały, ubierałam lalki, szyłam im ubranka i wtedy zaczęła się właśnie moja przygoda z szyciem. Później robiłam szkołę w tym kierunku. W chwili obecnej już nie pracuję w zawodzie, ale cały czas szyję.
Ja bardzo lubię haft pełny. Haftem pełnym to jest ten haft, który jest zapełniony cały wzór, czy po prostu taka różyczka, która jest zapełniona różnymi kolorami. To jest haft pełny. Ten akurat obrusik jest wykonywany haftem krzyżykowym.
Natomiast ten też był gotowy, jest haftem pełnym.
Lubię, na przykład bardzo mi się spodobał się obrus wyszywany właśnie takim wzorem, to jest mówione, było powiedziane, że to jest wzór żydowski, Richelieu, i to właśnie też od takiej pani wzięłam ten wzór. Sama to wszystko trzeba było sobie poukładać, przebić na te płótno. Pożyczałyśmy sobie wzory nawzajem, kto nieraz przyniósł ładny wzór, gdzieś zdobył i pożyczałyśmy. To trzeba było sobie przekalkować na swój papier, na pergamin, a potem podkładać na to materiał, kalkę. Na takich celofonach miałyśmy podbijane też. Zależy, co było możliwe, czy jakiś tam element też bieżnika.
Koronki renesansowe, tak zwane, i frywolitki. To są dwie, które są prześliczne, ale też jeszcze bardziej pracochłonne może od właśnie tych haftowanych. Można robić przeróżne rzeczy, bo to mogą być serwetki, kołnierzyki, tam kolie, biżuterię przeróżne, no nawet i bluzki są robione, no ale to jest już bardzo, bardzo długo. I właściwie technika jest jedna. Igła, dobre oczy i nici i można robić.
Gorsety zawsze mi się podobały. Odkąd właśnie należę do koła gospodyń, zapisałam się. Moim jakby marzeniem było, żeby nasze koło miało takie gorsety, czy ogólnie cały strój i do tego właśnie gorset taki reprezentacyjny, ludowy. I podjęłam się właśnie zrobienia tego z pomocą koleżanek, no bo wiadomo, że sama nie byłabym w stanie tego wszystkiego wyszyć, bo spotykałyśmy się bardzo długo. No wiadomo, że strój ludowy musi przedstawiać elementy ludowe, czyli rośliny, kwiatki, kłosy zboża. Musi być bardzo bogato zdobiony. Wręcz tak ma błyszczeć. Nasz jakby bardziej jest wzorowany na stroju krakowskim, znaczy się ma elementy stroju krakowskiego na pewno. Te obszycia złotem i czerwonym kolorem.
Talenty trzeba rozwijać, a nie zakopywać. A mam do tego trochę smykałki, bo no zawsze, zawsze takie rzeczy mnie pociągały i robiłam różne rzeczy, no nie mając nawet wzorów, ale gdzieś podpatrywałam, a to mi daje uspokojenie. To jest takie naprawdę uspokajające usiąść wieczorem w ciszy i tak dziergać, dopóki się da.
Ja przy tym odpoczywam przede wszystkim. Robię to, co lubię i cieszy mnie to.
To trzeba lubić, bo nie wszyscy lubią to. Nie wszyscy usiądą. Jedni zrobią owszem haft, inni wolą koronkę, inni wolą frywolitkę czy koronkę renesansową. Każdy to co kto lubi.